Nie wiem czemu, ale obudził mnie budzik, bo miałem nastawiony budzik na pierwszą. Obudził mnie budzik i w ogóle... <gasps> Właśnie widzowie, to jest ten samochód, co mi zawsze przyjeżdżał. On chce chyba znowu okraść. Wiem, to nie jest czarny, ale to jest ten sam samochód, no. Dobra, może mi się czasem zapomnieć, ale to jest ten sam samochód. Ja miałem ten taki czarny samochód. Ja nie wiem jak, jaki to jest taki... Mogę wam pokazać chyba, ale musi... Dobra, muszę się ukryć, żeby mnie nie zauważył. Jakoś. Dobra, widzowie, żebym mnie nie zauważył. Ja chyba nie zauważył, no to ja szybko uciekam. Szybko uciekam. O, to jest korolka w ogóle tu jest. Dobra. No, i szybko uciekam, szybko uciekam. Ja, ja miałem kiedyś deskorolkę, więc ja potrafię trochę na niej jeździć, ale to jest inne totalnie. <gasps> Chyba nie odjechał, nie, nie goni mnie, ale odjechał. Gdzieś tutaj był ten do kupywania aut. No tam też się kupuje, ale tutaj się wybiera, czy to... No do dealership, no to co. Patrzcie. Tutaj chyba wam mogę pokazać, patrzcie. Tylko muszę usiąść jakoś. No nie mogę usiąść, no. Dobra, nieważne. Taki, nie taki samochód, bo nie ten. Ja miałem taki samochód, o. Miałem samochód. Jak on tu będzie w ogóle? Może go tu nie być. O, jest! Taki samochód miałem. No to nie jest czarny samochód. E, o, nie jest czarny samochód, ale ja miałem tak pokolorowany na czarny, nie? I jest trochę tak czarny. Znaczy nie widać, bo jeszcze się ten. No to nie jest czarny, ale nie pokolorowany na czarny i no, tak to wygląda, ale no. Właśnie tutaj nie wiem co jest. Co tu będzie? Co tu będzie? Co tu będzie? No, no to my idziemy, bo o piątej zaczynam pracę, no to tak, o piątej, ale i tak, nie znam. O piątej zaczynam pracę, ale o piątej przyjdzie ten, zobaczyć, więc w sumie o czwartej zaczynam. Dobra, wziąłem tu moją deskę i na niej jeżdżę sobie teraz. Ty, i tutaj jest tak, tak, tak. No i już pracujemy. Tylko wątpię, że ktoś przyjdzie. <laughs> No bo wiecie, do bezdomnego takiego... Czy... A nie, tutaj jest specjalny strój, to czekajcie, się ubiorę, nie podglądajcie. To nie jest chyba mój rozmiar i w tym jest problem. Ale spróbuję się zmieścić do tego jakoś. Dobra, jest mega ciasno, ale się jakoś zmieściłem. No i nie wygląda to jakoś dobrze, ale zawsze coś, nie? To nie wygląda jak do tego. No ale, no dobra, zawsze coś.
Dzień dobry, poproszę loda.
Okej, oczywiście, a jakiego loda?
Truskawkowego.
Dobrze, dobrze, ale nie, proszę pana, nie ma takiego loda. Znaczy loda, loda, lody są, ale nie ma takiego smaku.
Co, ale jak? To przecież kiedyś były.
Proszę pana, ale to było kiedyś, a teraz już nie ma. Hmm, no to poproszę tego waniliowego. Jedna gałka, albo dwie. Oczywiście, oczywiście. Proszę bardzo. Oj, dziękuję bardzo, ratuje pan mi życie. Wiecie, co jest dziwne? Bo że nie wiem, czym ratowałem życie. Dobra, ale to koniec na dziś dzisiaj pracy, no i idę gdzieś się przespać, tylko właśnie nie wiem gdzie. Dobra, a i dostałem w ogóle od szefa taki telefon do dzwonienia, że szef zadzwoni mi, no i po prostu, wiecie, no, odbiorę i jak będę miał czas. I jak nie będę miał czas, no to zawsze odbiorę, no bo to jest mój szef, nie? O, o wilku mowa. No. Halo, halo.
Y, Oliwier, Oliwier.
No co się stało?
Dzisiaj za dobrą pracę dostajesz pięćset złotych.
Ale jak to? Tak dużo?
Tutaj dużo, dobrze pracowałeś, dobrze obsługiwałeś.
No, dzięki, dzięki.
Leży na stole. Nie, nie, jeszcze lepiej. Na blika ci wysłałem.
E, ja mam blika?
No, masz przecież.
E, ja nawet nie wiedziałem.
A, i ten twój telefon też jest twój.
Ale tak na stałe, nawet jak nie będę pracował tu.
E, no tak, no bo jesteś bezdomny, a to jak najlepiej dla ciebie.
E, no, trochę dziwne, ale okej. No, no to nara.
Nara.
To było dziwne, widzowie, ale skończyłem pracę, więc się już przebieram. No i te bezdomne ciuchy. No, dobra. Idę za te pięćset złotych. Ach, dobra, nie rzucam, to zaraz muszę pozbierać je. Kupię sobie jakieś nowe ciuchy. Więc idziemy kupić jakieś nowe ciuchy, tylko tak myślę, że mnie wyśmieją, że jestem bezdomny i idę tam kupić ciuchy. Oczywiście, żeby nie zapomniał o desce, jedziemy na desce. Trochę się wstydzę tam wchodzić, ale dobra, już wejdźmy. Dzień dobry, poproszę jakieś ciuchy? No może pan, ale czy pan ma ciuchy?
Znaczy pieniądze, nie ciuchy? No bo już mi się myli, proszę pana, bo wiesz, <laughs> pracuję w sklepie, e, gdzie sprzedaję ciuchy i już mówię, że zamiast ciuchy pieniądze, nie? Znaczy zamiast pieniądze ciuchy.
No mam pieniądze, chyba jak przyszłem, no to mam pieniądze, proszę pani. Dobra, no to co by tu wybrać? No teraz to w końcu jakoś wyglądam, nie? Ale nie wyglądam tak, jak wyglądałem, bo <laughs> przecież wszystko jak staro, no bo wy nie wiecie nawet, jak wyglądałem. To było tylko przybranie, ale tak jak na co dzień chodzę, to inaczej wygląda. W ogóle nie, no, no nie wiedzieliście, muszę mieć taką samą furę, wszystko co było stare, a wy nie wiecie. Nie, lepszy domu, to tak, ale wszystko co było stare, więc no nie wiem, czy to odbuduję, ale Może tak, no nie wiem, zacząłem od bezdomnego i no też jestem tak trochę bezdomny, tylko mimo że zarobiłem pięćset, już już mam czterysta, bo te ciuchy dużo kosztowały, więc w ogóle ile te ciuchy będą kosztować, muszę się spytać pani. Proszę pani, a ile te ciuchy kosztują?
Razem to jest sto złotych! Idealnie sto złotych!
No mówiłem, że widzowie będę miał czterysta z pięćset, no dobra, proszę bardzo. A, już niech pani bierze. No ja widzowie muszę iść, no, no co, no. Ale tu mam jakieś ciuchy, tylko wypożyczyć jakiś samochód, czy mieszkanie jeszcze muszę. Tylko że no nie wiem. W sumie nie wiem, co mam robić już. No dobra, już nie udaję, że jestem bogaty, po prostu no jutro przychodzę do pracy, ale... No dobra, no przyjdę jutro do pracy, tylko co teraz mam robić? No, no pierwsze wynająć hotel, czyli motel tam, motel tutaj, jestem obok akurat, więc tam to pierwsze. I nie wiem, jakiś rower kupić czy deskę. No deskę mam, tylko zaraz się połamię, bo tu są dziury, ale już tam pojedźmy tą deską, nie? Jak za szybko będę jechał, no to się połamie już. Ale no nie jadę zbyt szybko, może szybciej jeszcze. Więc dobra, tutaj już wynajmuję. Czy to jeszcze nie jest moje? Muszę się jeszcze spytać widzowie, ale wy bądźcie cicho, nie?